Czy słusznie przypisuje się nam głoszenie herezji? Takie oskarżenia padają ze strony prawosławnych wobec katolików. Chodzi o czyściec i źródło cierpienia osób będących w tym stanie. Bóg nie może być źródłem cierpienia. To prawda. Czyściec zaczyna się już tutaj na ziemi, gdy znajdują się w nas jakieś egoistyczne pragnienia. Widzimy pełnię szczęścia w czymś lub w kimś, a nie w miłości Boga. Co prawda przyjmujemy Jezusowe zbawienie, ale nie ufamy w pełni Jezusowi. Myślimy, że Bóg chce nam zabrać jakieś nasze szczęście. Odejście z tego świata nic w nas nie zmienia. Wybieramy Boga, bycie z Nim w niebie, ale nie oddaliśmy Mu wszystkich naszych grzechów. Nie pozwoliliśmy zmyć siebie brudu wszystkich grzechów krwią Chrystusa, czyli Jego miłością. Aby osiągnąć pełnię szczęścia w niebie, potrzebujemy oczyszczenia, pełnego nawrócenia. Bóg nikomu nie zadaje cierpienia, ale czasami Jego miłość sprawia komuś ból. Człowiek nie chce jej. Bóg jednak nie może przestać kochać.